Ponure zbrodnie mające swe miejsce w mrokach pierwszej połowy dwudziestego wieku oraz niezrównani obrońcy prawa i porządku próbujący wytropić zbrodniarzy. Te i wiele innych zdarzeń ma miejsce w świecie przedstawionym przez Marka Krajewskiego, który w środę gościł w Nyskiej Bibliotece.
Marek Krajewski urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Przez wiele lat pracował na Uniwersytecie Wrocławskim, jednak to nie akademickiej ścieżce kariery zawdzięcza swą sławę, którą przyniósł mu cykl kryminałów o Eberhardzie Mocku, pracowniku wrocławskiego Prezydium Policji. W środę, czternastego listopada, już po raz drugi odwiedził Nysę, by spotkać się z czytelnikami w ramach dyskusyjnego klubu książki.
Skąd Lwów? Przyczyna była bardzo prosta. Proszę Państwa, ja jestem wrocławianinem. Urodziłem się we Wrocławiu. Całe moje życie zawodowe i rodzinne związałem z moim ukochanym miastem rodzinnym, z Wrocławiem. A we Wrocławiu, jak Państwo doskonale wiedzą, prawie każdy ma korzenie sięgające naszych dawnych kresów południowo-wschodnich.
Co jest inspiracją do pisania tak znanych powieści? Jak wygląda dzień z życia pisarza? Te i inne pytania zadaliśmy autorowi.
Byłem w Nysie cztery lata temu. W ciągu tych czterech lat oczywiście moja kariera nabrała tempa, ale jakichś radykalnych zmian nie było. No nie powiedziałbym absolutnie, że jestem postacią kontrowersyjną. Zarzuty pojawiają się wobec osób publicznych, a ja do takich należę. Zarzut mizoginii czy mizoginizmu uważam za bezpodstawny. Wielkim szacunkiem darzę kobiety i nie mogę powiedzieć o sobie, że jak, jakkolwiek je niżej oceniam. To ja jestem pedantem, gdybym nie był pedantem, to nie udawałoby mi się pisać jednej książki rocznie. Pracuję od godziny dziewiątej do godziny trzynastej i przerywam pisanie dokładnie wtedy, kiedy zegar w moim gabinecie wybija powiedzmy trzynastą. Twarde krzesło, tak, żeby za bardzo się nie rozleniwić, twarde krzesło przy biurku i praca, wszystkie książki z boku, żeby nie przeszkadzały żadnej muzyki, odcięty od świata, w moim gabinecie pracuję. No, inspiracje płyną zewsząd, z rozmów z ludźmi, z filmów, z lektur, z tego, co człowiek przeżywa po prostu.
To kolejne już spotkanie dyskusyjnego klubu książki pozwala na chwilę zapomnieć o smutnej statystyce, zgodnie z którą Polak czyta tylko jedną książkę rocznie.